Czy otyli ludzie powinni płacić za dwa miejsca w samolocie?
Jeśli zajmują więcej niż jedno miejsce, uważam, że no jakieś rozwiązania powinny być. Niektóre linie wprowadzają zniżki na drugie miejsce. Ja się mieszczę w jednym miejscu jeszcze, a ktoś wie, co będzie później. Jeśli miałabym zająć cudze miejsce, na pewno dokupiłabym to e, drugie.
Uważam, że ten problem powinien być tak rozwiązany, że jeśli osoba nie przeszkadza innym swoim gabarytem, to spoko, ale jeśli zaczyna to robić, no to ma rozwiązać ten problem i nikogo nie obchodzi, jak to rozwiązać.
Ale myślę, że ktoś by ci zwrócił uwagę, żebyś kupił drugie miejsce. Ty jesteś kulturystą, tak? Powiedzmy, dbasz o siebie, sportowiec. Okej, ale...
Nikt nie zwrócił, bo nie chcieli podejść.
No właśnie, to <laughs> widzisz, ale do ciebie nikt nie podejdzie i nie zwróci ci uwagi, nikt ci nie napisze w internecie komentarza e, kup drugie miejsce.
<laughs> Po prostu siedziałem tak, no bo to jest mój problem, że byłem w klasycznym miejscu, a się w nim nie mieściłem. Może dlatego, że mam po prostu jakąś kulturę osobistą wpojoną, że nie ma prawa to przeszkadzać innej osobie. I myślę, że to po prostu działa w każdą stronę, a jeśli ktoś nie potrafi tego uszanować, no to on łamie standardy społeczne, tak?
Ale to jest twój problem, tak jak powiedziałeś, który jest twoim wyborem i ty to robisz dla siebie, bo ty chcesz tak wyglądać, a osoby z nadwagą w większości przypadków nie chcą. To nie jest ich wybór.
Ale wyborem jest droga, która to mogła spowodować.
Czyli mają.
Teoretycznie, ale na ten temat już rozmawialiśmy, że niekiedy no, jest to po prostu bardzo ciężkie, tak?
Tak, oczywiście.